Nie wiem, czy mi starczy amunicji. Nie mam ammo. Rzucił toporem! Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Night of the Dead. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku znalazłem kuszę. Yy, tylko o, zobaczcie, że yy, z tą kamizelką i, i z kuszą coś dziwnego się dzieje wtedy, jak wyciągam kamizelkę. Yy, <laughs> jak wyciągam kamizelkę, jak wyciągam kuszę, yy, to z moją kurteczką coś się dzieje niedobrego, słuchajcie. I wybudowaliśmy też trebusz. Słuchajcie, dostałem od was podpowiedzi w komentarzach, że łuk można jakoś ulepszyć. A, tu można ulepszyć łuk, zobaczcie to. Dobra, możemy sobie to ulepszyć raz, tylko nie mam więcej skór, niestety, z królików, będę musiał polować na króliki, ale spróbujmy. Ja z łuku bardzo lubię strzelać, więc w sumie czemu nie. I co potrzebujemy na następny upgrade? Fox, Fox i tape. Ej, możemy to zrobić! I tu już ma dwanaście. Myślałem, że to jakoś procentowo daje, ale no nawet jeśli by dawało dziesięć procent, to tak co level plus jeden. Więc taka lipa trochę. Ym, dobra, ulepszmy to i co możemy... A, i tutaj już trzeba troszeczkę więcej tych materiałów. Wild Boar, czyli będę musiał upolować dzika i tego, wróbelka gdzieś będę musiał znaleźć też. Bo Sparrow to chyba wróbelek jest. No ale dobra, weźmy sobie to załóżmy. E, nie, nie chcę tego założyć, chcę to tutaj dać. O. Kurde, mam łuk plus dwa. Ej, ale to jest simple wooden bow. Czy można w ogóle jakiś lepszy łuk tutaj znaleźć albo wykraftować? Bo tutaj w ulepszeniach nie widzę no, lepszych łuków. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku może w pierwszej kolejności wybudujemy sobie yy, pułapkę z misji Flamethrowera, czyli miotacz ognia. I ten miotacz ognia, słuchajcie, ja sobie wezmę materiały, wybuduję sobie platformę. I tak myślę sobie tutaj wybudować platformę. Ja mógł trzy platformy, mam za mało drewna, żeby wybudować więcej. Nie wiem, jaki to ma zasięg. A chcia... ja bym może kiedyś w przyszłości sobie to, te pułapki tutaj połączył z moim domkiem. Zrobiłbym sobie jakiś korytarz, żeby mógł ładować te pułapki. To by był dobry pomysł, tylko... A może bym tak wybudował, słuchajcie. I tu bym sobie porobił jeszcze tych balist może więcej. Chociaż to kurde, nie mam amunicji tyle. Ale może w przyszłości. Dobra, wybuduję sobie tak, bo mogę trzy platformy. I tu se na końcu wybuduję ten miotacz ognia. Myślę, że to będzie spoko. Teraz tutaj możemy sobie wybudować trap machine. I teraz możemy sobie wybudować ten Słuchajcie, to tak, flamethrowera, tak, to ja tutaj sobie go postawię. I tak jak mówię, później bym sobie tutaj chciał może korytarz wybudować, żeby móc ładować te wszystkie pułapki. No nie wiem, jakoś kurde muszę sobie wymyślić sposób na ładowanie tych pułapek. Taki bezpieczny sposób, bo ja nie wiem, czy jakieś większe rajdy nie przyjdą. Czekajcie, jak to się obraca? Dobra, tak się to obraca. Dobra. Elegancko to postawiłem. Dostaliśmy dziesięć dynamitów i teraz musimy wybudować bite trapa. O kurde, ale czy ja chcę bite trapa budować? Wtedy mi zombiaki będą przychodzić chyba, nie? Ja już chyba to widziałem. Czekajcie, to jest special i bite trap. I attracts zombies nearby by force. O. Co się stało? Ale się przestraszyłem. Co on robi? A jakiś zombiak idzie. Szedł. A, patyk tylko. E... To co, on krzaka rozwalił ten, ten trebusz? A może jakiś zombiak szedł? Nie wiem. E, dobra, e, czyli tak, special trap, bite trap to jest taki trap, który będzie mi tutaj zombiaki ściągał. Więc nie jestem pewny, czy ja to w ogóle chcę budować, ale przydałoby się to wybudować, no bo mamy trzydzieści tych research tych karteczek. Kurde, ja potrzebuję na to large meatów pięć. Dobra, słuchajcie, nie będziemy sobie tego budować. Nie będziemy sobie tego budować. Yy, ja mam sto dwanaście strzał, więc w sumie um, pójdziemy może do szpitala? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, słuchajcie, ale może bolty jakieś bym sobie dokraftował. W sumie mógłbym sobie kilka boltów dokraftować, żeby, żeby w razie czego z kuszy też strzelać. I schowam te niepotrzebne materiały, bo ja idę z pełnym ekwipunkiem jak głupek. Słuchajcie, jeszcze bym był, byłbym zapomniał i nie naładowałbym sobie tutaj paliwka. I chyba... Tak, dokładnie. Tutaj się ładuje <clears throat> benzynkę. O, zobaczcie, już się tutaj pali coś. Ciekawe, czy miotacz ognia może spalić moje, moje fundamenty i, te, i tak dalej. No to się przekonamy przy rajdzie. No najwyżej nie będę tego ładował po prostu. Albo zburzę to i wybuduję gdzieś indziej, tak żeby sobie mogło, mogło to bezpiecznie strzelać. Eee, słuchajcie, do tego szpitala... Myślałem, że tu zombiaki się porespiły. Do tego szpitala, słuchajcie, bałem się ostatnio wchodzić, bo ja podejrzewam, że w szpit... Co to? Co to było? Co tu się dzieje? Czy to mój trebuszet tu... To mój trebuszet! No to nieźle. Ej, patrzcie się, ale tu się pojawiły zombiaki w środku. Trzeba zamknąć drzwi.
Co my tu mamy? Piece of cloty. No, spoko. Ej. Ten trebusz to dziwna akcja jest, nie? Cholera. Dobra, ja nie wiem, czy ja jestem gotowy, żeby do tego szpitala iść. Może bym poszedł na domki lepiej? A, dobra, jak już tu jestem, to lecimy, słuchajcie. Może z kuszy poszczelam najpierw. Dobra, tego grubego musimy zabić. Kurde, ale mnie ta balista, w... znaczy ta balista, ta katapulta wkurza. Marnuję amunicję, no, marnuję amunicję. Dobra, dwa strzały w głowę dostał. W ciało wystarczy? Nie, trzeba w głowę jeszcze. Oj, nie trafiłem. Dobra, teraz dobry pomysł wy- wyciągnąć łuk, bo łuk jest szybszy. O nie, i rozwaliłem mu łeb i stracę strzały. O, tu jest coś. No i coś więcej worków wypada z tych zombiaków. Nie wiem, czy coś, jakiś update'ik był może? Fajnie, że worki lecą. Kurde, ja bym to wszystko chętnie zbierał. Ale ja bardzo dużo... O kurde, co to jest? Oj, ja nie wiem, czy ja chcę z tym walczyć. Oj, nie wiem, czy ja chcę z tym walczyć. Oj, nie wiem, czy ja chcę z tym walczyć. Widzicie? Może... Może dynamitem? Ja pierdzielę, co to jest? Dobra, tak mogę rzucić dynamit. Dobra. Życzcie mi szczęścia, nie? Nie trafiłem. O nie. Boję się, boję się! Dobra, uciekł. O nie. Zablokował się. O nie, uciekł. Wybuch jeszcze na koniec. Albo? Nie, wypadło coś z niego.
Eee, w sumie jakieś materiały tylko. Dobrze, że ten dynamit miałem. Ej, ale ja tam nie idę. Ja, ja to pierdzielę, bo tam w tym szpitalu na pewno więcej takich będzie. Idziemy jakiś domek zlutować, słuchajcie. Zobaczcie, ja ten domek lutowałem. Ale to wygląda jakby tam na górę się dało wyjść. Może spróbuję tu podejść jeszcze. Nie, nie ma tu żadnego wyjścia na górę. Dobra, no ale tutaj mamy kolejny domek. Tam jest jakaś fabryka, ej. Też ciekawe. O ja pierdzielę, co to są za dźwięki? To są chyba, to są chyba zwykłe zombiaki, także... Tu na wprost mamy jednego. Ale go nie widzę. O, jest. A kurde, on był bliżej niż myślałem. Nice. Jeszcze jeden? O kurde. Jeszcze jeden. Kurde, nie chciałem mu głowy rozwalać. Gdzie te strzały są? No i straciłem strzały. Dobra, trudno. Ale to już jest chyba wszystko. O kurde, co to jest? No i co ja mam z nim zrobić? Jak on mnie złapie w domku, to jestem martwy. Dobra. Chyba się od... No nie. Dynamit mu rzucić? Ciało zniknęło. No wyłaź! O nie, wyszedł. <laughs> O nie, wyszedł, wyszedł z chałupy gość, zamiast mnie bić, to wyszedł z chałupy. Skoczył jak... <laughs> Dobre to było, dobre to było. To jest break. E, take. Moje strzały. Moje strzały. O, i dżinsy podniosłem. O, skrzynki z amunicją. No, żadnego karabinu tu nie ma. Jest! Jest! Jest karabin mamy! dwadzieścia damage'u ma. Nice! Warto było. Warto było. I ze zwykłej skrzynki. Ja myślałem, że karabin będzie musiał leżeć gdzieś na ziemi albo na jakiejś półce lub coś, coś w ten deseń. Eee, a to w skrzynce było. Więc ja może po prostu miałem pecha, że nie znalazłem w tych domkach wcześniej ee, i sklepach karabinu.
Nice. Sprawdźmy to, jak to działa. Przeładuj to. trzydzieści sześć to ile to ma magazynek? Jaki to ma magazynek? Dobra, tylko że strzały pewnie zwabią zombiaków tyle, że... Że będzie lipa, nie? Co to jest za zombiak? Ej, on ma tasak! Czy nie? Czy mi się wydawało? Ej, dobra, ja tutaj nie chcę strzelać z tego karabinu. Widzicie to? Nie, on nie ma tasaka, ale jest jakiś dziwny ten zombiak, jest ogromny. No mam karabin niby teraz, nie? Dobra, ale wyczyszczę najpierw tych małych zombiaków. Och kurde, no nie chciałem mu głowy rozwalać. Dobra, spróbujmy. Czy on tu w ogóle przyleci? Ej, on trzyma coś w ręce! Dobra, na początek trochę z łuku. Dobra, wyciągnijmy karabin. I ona za każdym razem będzie... Ale to ma rozrzut. Nie wiem, czy mi starczy amunicji! Nie mam ammo. Rzucił toporem! Zdech! Take all. No, tylko materiały. Research material, piece of cloth i plastik. No nic specjalnego, nie ma takiego jakiegoś specjalnego luciku. Ale zastanawiam się, czy to jest jakiś mini boss, czy to jest po prostu zwykły zombiak, który za niedługo w rajdach będzie przychodził, nie? Bo widzieliście, ja zmarnowałem trzydzieści sześć amunicji z karabinu plus yy, dużo strzał, nie? Wow, to była niezła walka, <laughs> kurde. A, co to kurde? Co się zakradł na mnie, ham? No słyszę tu z tysiąc zombiaków w tym domku. Kurde, no co się tak czają w tych krzakach, no? Au. Chłopie, spodnie byś ubrał. Wyglądasz głupio.
Dobra, co my tu mamy? Cztery? Z pięć? Z pięć zombiaków? Eee, co jest, doktorku? To jest chyba jakiś doktorek. A to klienci pewnie. A kurde, zapomniałem, że on tak biega. O nie. Eee, szóstka. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Lepiej z łuku, lepiej z łuku. Szybszy jestem z łuku. O kurde, oni się zaraz przebiją przez te drzwi. Są chyba dwa zombiaki zwykłe. Może bym im pomógł. Chodźcie. Kurde, wszędzie słyszę zombiaki. Się normalnie stresuje. O, możemy laptopa zepsuć. Ciekawe, co z tego będziemy mieli. Piece of rubber, piece of iron. Hmm. A, myślałem, że jakieś będziemy mieli te płytki drukowane, czy coś. No nic, spróbuj. O kurde. Mm. Ja pierdzielę, co się tutaj dzieje w tym budynku. Tam był jeszcze jeden zombiak. O, możesz skakać w domku. Ja pierdzielę. O nie! Nogę złamałem. Dobra, tu w tym pomieszczeniu był jeszcze chyba tylko jeden zwykły zombiaczek. No i mamy jakieś pudełeczko. Letter pants. Cholera, no nie czuję się tutaj zbyt dobrze w tym domu, nie? W tym budynku. Ja pierdzielę, wszędzie jakieś dźwięki, jakieś hałasy, kroki słyszę. Nie wiem, czy coś wyjdzie mi zaraz z, gdzieś zza rogu, czy co. O, oni tutaj byli. O! O, ale szybki, ale w głowę dostał. <laughs> Haha! Lepszy! O kurde. Dobra. Kurde, tylko strasznie dużo strzał tracę, jak rozwalam im głowy. Dobra, ale to jest wszystko z tego pomieszczenia. Sprawdźmy. A, tutaj jeszcze są te drzwi do tego. No dobra, a gdzie są schody do góry? Bo ja tutaj cały czas słyszę na górze zombiaków. A tam jeszcze chyba były te drzwi jedne. Sprawdźmy pudełko. Letter shoes. Upewnić się, żeby nic za plecami mi nie wyskoczyło. No i mamy schody tutaj. Tu jeden zombiak. I kolejny zombiak.
Co to jest? Chłop przebrany za babę? Tak to trochę wyglądało, ale nie, to chyba była zwykła baba. Dobra, tutaj mamy drzwi zamknięte, także spoko. Tam na końcu są drzwi zamknięte, także spoko. Tu są jeszcze jakieś drzwi. Ale najpierw musimy to całe pomieszczenie tutaj wyrżnąć. Ale gościa wywaliło na blat. Dobra, tamtych możemy chyba zabić. Oni mi tu chyba nie przejdą? Przejdą, cholera. Okej. Tu jest, kurde, ten... Ten gość, on jest chyba mocny, nie? Może z kuszy bym go zabił? No, pięknie. Mogę, mogę w sumie postrzelać trochę z tej kuszy. O kurde, ona jeszcze żyje. Co ty tam niszczysz? Przestań to niszczyć! Co to jest? You have obtained a new page. J. Clue zero dwa. Aha, to są jakieś te, jakieś wskazówki ja tu znajduję. Okej, spoko. Take, co to jest? Antena. O, proszę bardzo, antenę znalazłem. No tego to ja się nie spodziewałem, słuchajcie. To mi się na pewno przyda do czegoś. Nice, warto było tu przyjść, zabić tego bossa. Dobra, no i teraz tak, tutaj mamy pomieszczenie. I tu mamy pomieszczenie. Zobaczmy, co my tu mamy. Tutaj mamy dużo zombiaków, nie? Ale czekaj, tutaj zabiłem jednego. Ej, jeszcze jeden powinien być. Jeden się zgubił. O nie, jeden się zgubił. Co to jest? Ej, tutaj nic nie ma. Po co ja tutaj przyszedłem? Tutaj nic kompletnie nie ma, tylko zombiaki były. Słuchajcie, może bym sobie batonika zjadł? Uleczę się i kondycję odnowię. Dobra, co my tu mamy? Dwa zombiaki. Ale tu chyba nie ma nic do lutowania, ej. O nie. Au. Ej. Nie ma tutaj nic do lutowania. Odpalę latarkę. Ej, w ogóle, bo ja muszę wracać do bazy, bo zaraz rajd przyjdzie. No ale dobra, no chyba znalazłem to, co miałem tutaj znaleźć, czyli tą antenę, nie? Wybiłem wszystkie zombiaczki. Ile mamy tych? O, mamy dwieście tych research materialów. To było warto, słuchajcie, tutaj przyjść. Było warto tutaj przyjść, bo teraz będziemy mogli sobie odblokować yy, blacksmithing na maksa. Dobra, tutaj mogę zgasić tą latarkę i którędy do bazy? Tędy do bazy. Spróbujmy przejść tędy w sumie.
E, bliziutko. Kurde, zobaczcie, jak ten rzeźnik był tutaj. A ja mam tutaj bazę. Ja pierdzielę. Strasznie blisko ten rzeźnik był. O, królik. Potrzebuję królika. Dobra, on na hita zdechł. Niepotrzebnie dwa razy strzeliłem. Dobra, mamy... Mamy króliczka, także super. No i słuchajcie, nie wiem, czy jest sens em, tego odkrywać sobie Master Blacksmithing. Ale kurde, lightsaber. Miecz świetlny mieć. Dobra, biorę to, kurde. I ile mi zostało tego? trzydzieści dziewięć. Co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, nie, ja muszę wyciągnąć paliwo z tego. Będę musiał to zniszczyć. Wybuduję sobie gdzieś to tam. Na przykład e, pierdyknę se platformę tutaj. No i tutaj se pierdyknę miotacz ognia, nie? Żeby, żeby se strzelał tutaj. Mam nadzieję, że zombiaki mi tego nie będą niszczyć. Tylko będą lecieć prosto do mnie i to sobie będzie po prostu strzelało. No ale zobaczcie, co ja tutaj mam! I co ja teraz mam z tym zrobić? Repair. Okej, dobra, repair wystarczy, żeby, żeby to zgasić. Ej, ale w sumie, jeśli się to będzie palić tutaj, ja potrzebuję, nie wiem ile potrzebowałem, czy jeden patyk, czy, czy więcej patyków. W sumie przetestujmy to. Eee, wsadzę tutaj. To, to tak szybko się nie zniszczy, słuchajcie. A jeśli się to będzie paliło, to to spali zombiaków, które, którzy na to wejdą. Może, może to zostawię na razie. Zobaczymy, jak to przy rajdzie zadziała. Ehm, słuchajcie, bo do wszystkich upgrade'ów teraz będę potrzebował yy, wróbelki zabijać, piórka z wróbelków. A żeby wróbelki chyba mieć, potrzebujemy mieć animal trapy i bird house. I aha, i do tego potrzebujemy dwa nasiona. Okej. I gdzie bym sobie mógł takiego trapka wybudować? I to zobaczcie, to jest trochę lipa, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo wysokie. A ja bym chciał tutaj sufit wybudować, więc to jest lipa. Tutaj tego nie mogę wybudować, ale mogę wybudować to tutaj koło trebusza. O nie, nie mogę. Postawię sobie to tutaj. I teraz co tu się robi z tym? Tu chyba ptaki będą przy, przylatywać, a ja będę musiał je zabijać? Leci coś? Nie, to nie do mnie. Yy, właśnie, możemy farmę zebrać na, na... O, możemy farmę zebrać, słuchajcie. No i zobaczmy, co my tu mamy. I znowu mamy tylko jedno nasionko. Straszna to jest lipa. Dobra, słuchajcie, lightsabera sobie nie wykraftujemy, bo potrzebujemy fuse. A fusy się robi w tym.
Tu się robi. Okej, dobra, to ja to mam ulepszone, tylko co ja potrzebuję? Tu jest fuse. Ile na to potrzebuję? sto pięćdziesiąt. No dobra, no to jeszcze będziemy musieli poczekać, zanim zrobimy sobie lightsabera. No trudno. Dobra, posadźmy sobie nową farmę. Kurde, no przysiągłbym, że mogłem to ulepszyć, nie? Wcześniej. O, teraz mogę to ulepszyć. Ej, mam wszystko. O, fertilizer tylko potrzebuję. To weźmy sobie. Ja mam chyba fertilizer. Eee, tutaj. Ulepszę to. Może więcej nasionek mi będzie wypadać wtedy. Upgrade. O, i patyczki mamy jakieś. Ej, to też mam! Mogę to jeszcze raz ulepszyć. O kurde. O, i na maksa jest ulepszone teraz. To ciekawe, jak teraz to będzie rosło. No teraz to wygląda kozacko. Słuchajcie, zaraz przyjdzie rajdzik, to ja poczekam na rajdzik i zobaczymy, czy coś nowego przyjdzie w ogóle. Jak przyjdzie, to wam pokażę, a jak nie, no to sobie zakończymy po prostu. Jeszcze może zanim e, rajdzik przyjdzie, ja mogę sobie ulepszyć te podłogi. Wykraftuję sobie tego trochę i słuchajcie, chcę ulepszyć te podłogi. Schodów nie będę ulepszał, słuchajcie, bo schody jeszcze prawdopodobnie zniszczę, bo nie wiem, czy tutaj nie będę tego przeciągał jeszcze, ale te podłogi mi się tutaj paliły. A, jeszcze zapomniałem gwoździe wziąć, cholera. Oj, mamy kamienny, kurde, murek. No teraz to się nie musi, nie może spalić, nie? Oj. Mogę jeszcze coś ulepszyć? God damn it. Nie chcę tego naprawiać. Nie mam cegieł. Eee, ale fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda i wydaje mi się, że to się już nie powinno palić, ale zobaczymy. Kurde, całkiem niezły zasięg to ma. Tylko dużo paliwa pewnie to potrzebuje, nie? Już zużył dziesięć. Eee, o kurde, ja muszę stąd spierdzielać. Wydaje mi się, że warto by było tego flamethrowera postawić, słuchajcie, tu na środku i niech on se strzela do tych wszystkich zombiaków. Ale warunek jest taki, że nie mogą mi zombiaki tego bić, nie? Bo jak mi to będą bić, to jest lipa, nie? No ale dobra, zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. Tylko obawiam się, że... Wiecie co? Ja ten... Ja wezmę paliwko i wsadzę paliwko tutaj do środka dopiero jak będzie już e, ostatnia fala szła. No kurde, czy to jest już ostatnia fala z tym gościem wysokim, dużym? Dobra, ten gość nie chce zginąć.
Dobra, zginął. Tak, to była ostatnia fala. Jak tam z obrażenia? No całkiem solidne obrażenia. Ale tak jak mówiłem, to już jest odporne na, na ogień, także spoko. Dobra, bardzo, bardzo dużo luciku mi przyniosło. O, tu jest jeszcze woreczek, to ciekawe. Bardzo dużo luciku przyniosły zombiaczki. To jest w sumie spoko. Jeden zombiak przeskoczył, ale tak to w sumie żaden z nich e, nie przeszedł mi na drugą stronę. Także w sumie nie było takiej tragedii. Słuchajcie, w e, ostatnich odcinkach sporo, sporo zwiedzałem e, miasto, praktycznie nic nie budowałem i... Znaczy w sumie w każdym odcinku coś wybudowałem, ale mało budowałem, więc e, może w następnym odcineczku, słuchajcie, skupimy się bardziej na budowaniu niż na zwiedzaniu i lutowaniu, no bo w końcu mam już karabin, a w zasadzie tylko drew, drewno muszę zbijać chyba, żeby budować. Tak mi się wydaje, chociaż nie, bo kloty potrzebuję chyba, żeby ściany budować. E, sprawdźmy to. No, bo potrzebuję liny, ale w sumie byłem w tym mieście i mam tych klotów już e, ponad stówkę, więc w sumie mamy ponad sto lin, a na jedną ścianę potrzebuję jedną linę, więc damy radę, słuchajcie, więc w następnym odcinku sobie będziemy budować, ale to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!